Istoty pozaziemskie pokazują się wszystkim. Istoty pozaziemskie pokazują się wszystkim, którzy wykraczają poza atmosferę ziemską. Giorgio Dibitonto, włoski autor książki pod tytułem Aniołowie w statku kosmicznym, opowiada o tym, rozmawiając z włoskim dziennikarzem. Przeżył on nadzwyczajną przygodę, można by było powiedzieć, przygodę nie z tej ziemi, choć zdarzenie to miało miejsce na tej naszej planecie i nie tylko. Giorgio widzi Archanioła Rafała, który zapytuje go, czy chce być świadkiem istnienia aniołów i braci kosmicznych. O tym będziemy mówić bardziej szczegółowo innym razem. Dziś przytoczę część rozmowy, gdzie Giorgio jest gościem w programie, który prowadzi Red Ronnie. dwudziestego piątego marzec, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jest to wolne tłumaczenie wywiadu z Giorgio Dibitonto, autorem książki Aniołowie w statku kosmicznym. Prowadzi program Red Ronnie, włoski dziennikarz i prezenter. Giorgio mówi, cytuję: Dobro przeciwstawia się złu, choć zło głośniej krzyczy, natomiast dobro działa z uprzejmością. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Archanioł Rafał, który był przywódcą misji, która nas dotyczyła, kontynuuje Giorgio, upominał i przypominał mi często, abym nic nie dodawał od siebie, nie wymyślał, nie fantazjował oraz żebym nic nie ujmował, tylko wiernie mówił o nich, o braciach z przestrzeni. Giorgio dodaje, Rafał mówił do mnie: ty masz mówić, że nas widziałeś, jak nas widziałeś, co mówiliśmy i czego nauczaliśmy, i opowiadać o tym, czego z nami doświadczyłeś. Oni, bracia z przestrzeni, wytłumaczyli nam i pozwolili doświadczyć, że świat nie jest tylko ten fizyczny. Jest wiele wymiarów, tak jak to mówili Latynosi. La natura non facit saltus. Również w Piśmie Świętym jest tak zwana drabina Jakuba.
Czyli jest wiele, wiele wymiarów i wiele, wiele światów, które żyją w tych wymiarach i są to światy zamieszkane. W tych wymiarach i światach są istoty żyjące i mieszkające w nich. Bracia nazywali ich rodziną uniwersalną. Również aniołowie żyją w światach całkowicie spirytualnych, duchowych. To jest to, co zostało mi wytłumaczone, przekazane i czego doświadczyłem, i o tym daję świadectwo. Prowadzący wywiad cytuje słowa z książki. Mieszkańcy Ziemi wydają ogromne kapitały, aby skontaktować się z nami w kosmosie, a my jesteśmy wszędzie na Ziemi, pośród was. To jest pierwsza rzecz. Drugi cytat jest następujący. Zdobywanie kosmosu jest zabronione człowiekowi przez sprawiedliwe prawa uniwersalne. Najpierw ludzie będą musieli zrezygnować ze zła w sposób definitywny. Red zapytuje, czyli my nie możemy polecieć w kosmos? Nie możemy przenosić zła na zewnątrz, w przestrzeń? Czyli w praktyce mamy to rozumieć, że nie byliśmy na Księżycu. Giorgio odpowiada. Polecieliśmy. Byliśmy na Księżycu. Wiem o tym dobitnie, nie tylko dlatego, że bracia pozaziemscy mi o tym powiedzieli, ale wiem o tym dlatego, że istnieją dokumenty, które to potwierdzają i ja miałem szczęście je widzieć. Ktokolwiek wychodzi poza atmosferę ziemską, widzi ich. Bracia kosmiczni potwierdzili, mówiąc, że oni pokazują się wszystkim, którzy wykraczają poza ziemską atmosferę. Więc i na Księżycu ich widzieli. Jest to prawdziwe i potwierdzone. Istnieje nagranie ro- rozmów między astronautami a operatorami NASA, gdzie w pewnym momencie komunikacja jest przerwana. Jest to w momencie, gdzie astronauta mówi: jesteśmy kompletnie otoczeni przez U F O, obiekty niezidentyfikowane. Co mamy robić?
W tym właśnie momencie komunikacja zostaje przerwana. Są o tym również świadectwa radioamatorów, zdolnych przechwytywać komunikację i ta rozmowa została właśnie udokumentowana i potwierdzona. Ostrzeżenie jest, nie dlatego, że bracia z przestrzeni są dyktatorami, ale dlatego, że ostrzegają złych ludzi, ludzi rządzących, którzy mają niedobre, niepokojowe intencje i chcą dominować i rozsiewać zło nawet w kosmosie. Nie będzie im to dozwolone. Wielcy przywódcy narodów wiedzą o tym bardzo dobrze. To, co jest bardzo dziwne, to fakt, że wcześniej negowali kategorycznie istnienie tych obiektów i istot pozaziemskich, mówiąc, że są to fenomeny naturalne albo światła atmosferyczne i niewytłumaczalne. Natomiast teraz mówią, że pojazdy kosmiczne są, ale że są wrogami i są nieprzyjaźnie do nas nastawieni, że trzeba być ostrożnymi. Tak właśnie wielcy przywódcy i rządzący odbierają ich i widzą jako wrogów. Ale bracia z przestrzeni nie są dla nas niebezpieczni, nie są dla nas zagrożeniem. Koniec cytatu. Będziemy kontynuować w następnych nagraniach.